Z tej strony Dawid i dzisiaj będziemy grać w Minecrafta na serwerze. To pierwszy odcinek na serwerze, więc wiecie, serwer jak serwer, nie wiem, co tu w ogóle mówić. Straciłem moje diaks itemy z labiryntu i nie wiem, nie wiem co to. Może zbudujemy gildię, może coś innego. Na splefie pogramy, ale no to gramy. Matko, odpiszcie!
Dawid, masz ten swój przysmak obiadowy.
Nie, babcia, nie!
A kiedy zjesz?
Ja nagrywam!
Co ty widzisz?
Może później.
Nie później, bo teraz jest ciepły.
Przepraszam za moją babcię, ale no wiecie.
LOL.
No i dzisiaj ze mną jest Mati.
Mój nick w Minecrafcie to Mati D siedem.
Może później nagram jakąś strzelankę.
Może nagrajmy...
Mam... A, dzień dobry!
Może na...
Napisał dzień dobry, poduszka!
Hello.
Dobrze.
Nagrajmy Left four Deada.
Nie mam.
To sumiemy.
Dobra. Poduszka.
Szykujcie się na odcinek Left four Deada. Będzie się działo.
Poduszka, bardzo ładnie. A teraz chodź. Pozabijamy trochę diaks itemów.
Idź na P V P.
No idę!
No to jest.
Nie będę tak stercał! Zaraz za mną będą lecieć, bo jestem youtuberem. YouTuber jak youtuber. Życie youtubera jest słabe.
No wiem, też jestem youtuberem, znam.
Aaaa!
Nie podchodzi się do youtubera i się go nie bije. A to szkielet!
Napisz pani.
Niedobry szkielet.
Daj, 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 daj.
W ryj. O, zaraz dedniesz, dedniesz. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Dead! To jeden. Nikogo tu nie ma? Nie ma? Nie ma? Chyba dam, dam itemy i oddam do gildii. Yy, Flory, patrz.
Tworzymy nową gildię.
Ja właśnie usunąłem swoją.
No to weź stworzymy nową.
Patrz! Cześć, dzień dobry i witajcie i poczekaj, poduszka X, no gdzie ty? Poduszka! Chodź tu. Nie, koniec.
Free.
Poczekaj! Na piórniku sobie połóż tą kamerkę.
Dobra.
Nie zasłaniam, nie zasłaniaj palcem tak bardzo.
A może.
Tak?
Może.
Dobrze?
Tak.
Dobrze. Youtuberem jestem. Budować się da? Nie, nie da! Bo przecież Dawid Antokowski. What? Milowa z Disbanada. Milo bylo, ale ty mnie nie zabijaj. Jezu. Mm-hmm. No chodź tu, miły sędą. Zaakceptowałem prośbę o telepatację. Tak, Emil. Ok. Poduszka, cześć. Poduszka, cześć. Poduszka, cześć. Poduszka, cześć. Jesteś pod...
Oki?
Poczekaj, ile to już trwa. No to weź piętnaście. Jeszcze
Ile jest?
pięć potrzymaj i będzie git.
No nie no weź. Dobra, kończymy.
Dobra, pa.